O Panie Wybawicielu mój od ludzi pełnych gniewu, Ty mnie wyniesiesz ponad moich przeciwników i oswobodzisz od człowieka niegodziwego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Tę najświętszą ofiarę składamy w następujących intencjach. Za świętej pamięci Włodzimierza Bronisławę, w intencji zbiorowej, w intencji Bogu wiadomej, o rozeznanie powołania dla Gabrieli i o zdrowie dla Wiesława. Stajmy w prawdzie swojej grzeszności i prośmy Pana o miłosierdzie. Panie Jezu, który wzywasz nas do trwania w Twojej nauce, zmiłuj się nad nami. Chryste, który zachęcasz nas do wypełniania Twoich przykazań, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, który przypominasz nam, że prawda nas wyzwoli, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Miłosierny Boże, Ty sam nas pobudzasz do służenia Tobie. Oświeć serca Twoich dzieci oczyszczone przez pokutę i łaskawie wysłuchaj ich prośby. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Daniela. Król Nabuchodonozor powiedział: Czy jest prawdą, Szadraku, Meszaku i Abednego, że nie czcicie mojego Boga, ani nie oddajecie pokłonu złotemu posągowi, który wzniosłem? Czy teraz jesteście gotowi, w chwili, gdy usłyszycie dźwięk rogu, fletu, lutni, harfy, psalterium, dud i wszelkiego rodzaju instrumentów muzycznych, upaść na twarz i oddać pokłon posągowi, który uczyniłem? Jeżeli nie oddacie pokłonu, zostaniecie natychmiast wrzuceni do rozpalonego pieca. Który zaś Bóg mógłby was wyrwać z moich rąk?
Szadrak, Meszak i Abednego odpowiedzieli, zwracając się do króla Nabuchodonozora: Nie musimy tobie, królu, odpowiadać w tej sprawie. Jeżeli nasz Bóg, któremu służymy, zechce nas wybawić z rozpalonego pieca, może nas wyratować z twej ręki, królu. Jeśli zaś nie, wiedz, królu, że nie będziemy czcić twego Boga, ani oddawać pokłonu złotemu posągowi, który wzniosłeś. Na to wpadł Nabuchodonozor w gniew, a wyraz jego twarzy zmienił się w stosunku do Szadraka, Meszaka i Abednego. Wydał rozkaz, by rozpalono piec 7 razy bardziej niż było trzeba. Mężom zaś najsilniejszym spośród swego wojska polecił związać Szadraka, Meszaka i Abednego i wrzucić ich do rozpalonego pieca. Król Nabuchodonozor popadł w zdumienie i nagle powstał. Zwrócił się do swych doradców, mówiąc: Czyż nie wrzuciliśmy 3 związanych mężów do ognia? Oni zaś odpowiedzieli królowi: Oczywiście, królu. On zaś w odpowiedzi rzekł: Lecz widzę 4 mężów rozwiązanych, przechadzających się pośród ognia i nie dzieje się im nic złego. Czwarty wyglądem przypomina anioła Bożego. Nabuchodonozor powiedział na to: Niech będzie błogosławiony Bóg Szadraka, Meszaka i Abednego, który posłał swego anioła, by uratować swoje sługi. W nim pokładali ufność i przekroczyli nakaz królewski, oddając swe ciała, aby nie oddawać czci ani pokłonu innemu Bogu poza nim. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Chwalebny jesteś wiekuisty Boże. Chwalebny jesteś wiekuisty Boże. Błogosławiony jesteś, Panie, Boże naszych ojców, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławione jest imię Twoje, pełne chwały i świętości, uwielbione i wywyższone na wieki. Chwalebny jesteś, wiekuisty Boże. Błogosławiony jesteś w przybytku Twojej świętej chwały, uwielbiony i przesławny na wieki. Błogosławiony jesteś na tronie swojego Uwielbiony i przesławny na wieki. Chwalebny jesteś wiekuisty Boże. Błogosławiony jesteś Ty, co spoglądasz w otchłanie, który zasiadasz na cherubach, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławiony jesteś na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Chwalebny jesteś, wiekuisty Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie,
Słowo Boże.
Błogosławieni, którzy w sercu dobrym i szlachetnym zatrzymują Słowo Boże i wydają owoc dzięki swojej wytrwałości. Chwała Tobie.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Żydów, którzy Mu uwierzyli: Jeżeli trwacie w nauce mojej, jesteście prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odpowiedzieli Mu: Jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy poddani w niczyją niewolę. Jakże Ty możesz mówić, wolni będziecie? Odpowiedział im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu, a niewolnik nie pozostaje w domu na zawsze, lecz syn pozostaje na zawsze. Jeżeli więc syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Wiem, że jesteście potomstwem Abrahama, ale wy usiłujecie mnie zabić, bo nie ma w was miejsca dla mojej nauki. Co ja widziałem u mego Ojca, to głoszę. Wy czynicie to, co usłyszeliście od waszego Ojca. W odpowiedzi rzekli do niego: Ojcem naszym jest Abraham. Rzekł do nich Jezus: Gdybyście byli dziećmi Abrahama, to dokonywalibyście czynów Abrahama. Teraz usiłujecie mnie zabić, człowieka, który wam powiedział prawdę usłyszaną u Boga. Tego Abraham nie czynił. Wy dokonujecie czynów ojca waszego. Rzekli do niego: My nie urodziliśmy się z nierządu, jednego mamy Ojca Boga. Rzekł do nich Jezus: Gdyby Bóg był waszym Ojcem, to i mnie byście miłowali. Ja bowiem od Boga wyszedłem i przychodzę, nie wyszedłem sam od siebie, lecz On mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Prawda, którą Jezus przynosi, jest słodko-gorzka. Z jednej strony mówi o naszej godności dzieci Bożych, o pewnym wybraniu, ale też mówi dość jasno o naszej grzeszności i o tym, że musimy się nawrócić, czyli przemienić sposób naszego myślenia i postępowania. I tutaj jest bardzo to ciekawe, że Jezus mówi, jeżeli trwacie, to jest jakaś mowa o jakimś procesie, jakimś czasie w mojej nauce, wtedy jesteście prawdziwymi moimi uczniami i wtedy poznacie prawdę, a wtedy dopiero prawda was wyzwoli. Potrzeba pewnego wytrwania przy Jezusie i Jego nauce, bo ona ma coś takiego, że ona musi wsiąknąć we wszystkie zakamarki naszej duszy i naszego serca. Że jakby można pewne rzeczy uważać, twierdzić, a nawet wypowiadać, a wcale jakby według tego nie żyć. Tak jak rozmówcy dzisiaj Jezusa, my mamy Abrahama za ojca, my mamy Boga za ojca. No Jezus mówi, no okej, ale wy na przykład chcecie mnie zabić. Abraham nie chciałby mnie zabić. I podobnie mogę być w kościele i na przykład już przyznawać na przykład tak, wierzę, że na przykład jestem dzieckiem Boga, albo tak, jestem nie wiem, grzesznikiem i wiem, że popełniam błędy, no ale potem to weryfikuje rzeczywistość. No jestem w jakiejś sytuacji, gdzie trzeba powiedzieć przepraszam, no to tutaj jakieś wszystko, jakieś wymówki, oprócz tego, że powiem przepraszam, tak, nie, no to tak nie powinno być, nie? Na przykład przyznam się, że coś jest nie tak przed Bogiem czy przed ludźmi. Że ta wolność i to wyzwalanie to trwa. Dlatego potrzebne nam jest właśnie jakoś ciągle przyglądać się i oglądać się w Ewangelii Jezusa, tak żeby z jednej strony to przyjąć na poziomie deklaracji, to jest ważne, ale pozwolić, żeby ta prawda naświetlała nas jakby coraz głębiej i głębiej i głębiej i głębiej. I wtedy poznamy, co to jest prawdziwa wolność.
Módlmy się do dobrego Boga. Módlmy się za Kościół Święty, żeby trwał w nauce Bożej i przez to poznawał prawdę o swoim Bogu i o sobie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za pasterzy Kościoła, o mądrość, miłość, pokorę dla nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za tych, którzy odeszli od Boga, którzy odeszli od Kościoła, czy ze względu na swoje grzechy, czy ze względu na cudze grzechy, na zgorszenie, żeby dobry Bóg znalazł drogę do ich serc. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich chorych, cierpiących, głodnych, bez dachu nad głową, doświadczających przemocy, odrzucenia, samotności, o ludzką i Bożą pomoc. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencjach tej mszy świętej o błogosławieństwo dla żywych i życie wieczne dla zmarłych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I módlmy się za nas o wierność, byśmy trwali w nauce Chrystusa, byśmy przeglądali w niej swoje życie, tak żeby to nas prowadziło do prawdy, a prawda do wolności. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Dobry Ojcze, racz wysłuchać próśb swojego Kościoła przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć chwały Twojego imienia, naszego użytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Boże nasz Ojcze, od Ciebie pochodzą dary, które składamy ku Twojej chwale. Przemień je w sakrament uzdrawiający nasze dusze. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim wznosimy do Pana.
W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały. Przez mękę Twojego Syna dałeś zbawienie całemu światu, który odtąd może wychwalać Twoją wielkość. Na krzyżu dokonał się sąd nad światem i zajaśniała potęga Chrystusa ukrzyżowanego. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie z radością wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica wiary. Wyznaję Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Stanisławem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Ojcem Dominikiem, naszymi patronami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo,
Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz.
Zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, i uzdrowia dusza moja.
Bóg nas przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna, w którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów.
Ciało Chrystusa, naszych.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, niech przyjęty sakrament przyniesie nam uzdrowienie, niech oczyści nasze serca ze złych skłonności i utwierdzi nas w przyjaźni z Tobą. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.